Dzień dobry. Odczytuję takie bardzo duże słowo nadziei w dzisiejszym pierwszym czytaniu. To jest kontynuacja lektury Księgi Rodzaju. W sobotę czytaliśmy o tym, jak Jakub podstępem zdobył błogosławieństwo swojego ojca Izaaka. Pamiętacie tę historię, że to błogosławieństwo należało się jako najstarszemu Ezawowi. Jakub ze swoją matką zrobili ten wielki podstęp i Jakub tak naprawdę oszukuje swojego ojca i Ezawa i przejmuje błogosławieństwo. I dzisiaj jest kontynuacja tej lektury i widzimy, jak Pan Bóg błogosławi Jakubowi. To jest po ludzku bardzo niesprawiedliwe, bo Ezaw, któremu się to wszystko należało, został oszukany. I dzisiaj Bóg jakby przyklepuje to oszustwo. I myślę, że jakby warto zobaczyć trochę tę historię w takim kluczu, że ona nam pokazuje, że Pan Bóg pisze na naszych krzywych liniach życia swoją historię i błogosławi Jakubowi. Ten fragment pokazuje mi, że u Pana Boga nic nie jest oczywiste. Tak jak powiedziałem, po ludzku jest to niesprawiedliwe, jest to nieuczciwe. Byśmy takiego człowieka skazali na jakiś wyrok za to, co zrobił. Tymczasem Bóg błogosławi Jakubowi. Oczywiście nie chcę nikogo namawiać dzisiaj do oszustw, do tego, żeby, nie wiem, łamać testamenty i w ten sposób podstępem zdobywać to, co się należy komuś innemu, ale jakby chcę zobaczyć, chcę wam zaproponować i sobie, żebyśmy zobaczyli, że w różnych naszych dziwnych historiach życiowych, w różnych naszych błędach, ale też świadomych oszustwach, Pan Bóg i tak jest obecny, nie w tym sensie, że jest autorem tego wydarzenia, ale że jest kimś, kto wyciąga z tych wydarzeń dużo dobra i tak nam podpowiada w naszym życiu, że możemy też z tego, co złe, wyciągnąć dobro. A że Bóg jest nieschematyczny, że Pan Jezus jest nieschematyczny, to też to widać w dzisiejszej Ewangelii, cudownej Ewangelii o uzdrowieniach, gdzie Pan Jezus działa poza wszelkimi schematami. Pan Jezus uzdrawia kobietę, która trochę magicznie wierzy. Zobaczcie, gdybym się dotknęła jego frędzli jego płaszcza, to bym była uzdrowiona. Znowu, gdyby się to coś takiego wydarzyło w naszym otoczeniu, to byśmy zapewne tej kobiecie powiedzieli, przynajmniej większość z nas, że wierzy w jakieś zabobony, że coś dotkniesz, że być może, nie wiem, coś usłyszysz albo coś powiesz, to cię Pan Bóg uzdrowi. A Jezus wchodzi w tę wiarę tej kobiety, bo ta wiara jest czysta, ona jest uczciwa i uzdrawia tę kobietę z jej dolegliwości.
Myślę, że warto jakby popatrzeć dzisiaj przez te czytania na to, że z jednej strony wiara nam jakoś porządkuje życie, daje nam pewne oparcie, pewne też prawo, którego się trzymamy, pewien sposób postępowania, myślenia, a z drugiej strony wiara jest czymś, co z jednej strony pcha nas ku temu, żebyśmy nie żyli tylko i wyłącznie w jakichś schematach, a z drugiej strony jakby też wypycha nas z tych schematów, żebyśmy Pana Boga szukali cały czas inaczej. I może warto wykorzystać te dwa fragmenty też do tego, żeby dzisiaj właśnie zadać sobie takie pytanie, w jaki sposób wierzę, czy pozwalam sobie na takie szaleństwo wiary, że no właśnie, że próbuję Pana Boga odszukać również w tym, co było moim grzechem, moją słabością, jakimś moim podstępem wobec innych, wierząc, że Bóg z tego wyprowadza dobro. <coughs> To jest oczywiście cienka granica, bo za chwilę ktoś mi zarzuci, że próbuję Pana Boga wcisnąć w nasze grzechy. Nie, Pan Bóg nie jest grzechem, Pan Bóg nigdy nie jest źródłem grzechu, żeby to było jasne. Chodzi mi o to, że my, robiąc zło, możemy tak wierzyć i dla mnie to jest to, co Ignacy mówił, żeby szukać Pana Boga we wszystkim. Ja sobie zawsze dopowiadam, również w twoim, w moim historii mojego grzechu, to znaczy mojej słabości, tego wszystkiego, co było moim błędem. Bóg był obecny, ale jeszcze raz to podkreślę, nie jako autor, bo autorem jestem ja, ale jako ktoś, kto mi cały czas pomaga z tego wychodzić i wyciągać z tego wszystkiego dobro. No i zobacz na swoją wiarę, na ile ona jest rzeczywiście taką wiarą, która ma zawsze odpowiedzi i już nie jest otwarta na jakieś cudowne wydarzenia, na jakieś znaki, na jakieś nieszablonowe działanie Pana Boga. To jest w ogóle pytanie, co to znaczy nieszablonowe działanie Pana Boga w naszym języku ludzkim. My sobie Pana Boga gdzieś tam właśnie wkładamy w różne szablony, w różne schematy, a Pan Bóg mówi: i tak ci się wymknę, i tak zrobię po swojemu, i tak będzie inaczej. Jest nad czym dzisiaj myśleć. Dobrego poniedziałku Wam życzę. Trzymajcie się.